Siema, z tej strony Feanorek z ekipy To ja go tnę, a dzisiaj zrobimy film, który zarzekałem się, że nie zrobię. Stwierdziłem jednak, że primo lubię gadać, sekundo lubię 40, więc pogadam o 40. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć więc, czym 40 jest, czy to ze względu na Imperium Maledictum, czy nadchodzący serial Amazonu, przy którym współpracuje Henry Cavill, czy może po prostu, bo mam ochotę. Ten film, co trzeba powiedzieć, będzie oczywiście bardzo oberżnięty, bardzo uproszczony, bardzo imperiocentryczny. Właśnie dlatego, że większość początkujących prawdopodobnie tego oczekuje, większość zacznie właśnie od Imperium Człowieka. Więc czym jest Warhammer 40 000? To pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ale najlepiej byłoby powiedzieć, że to setting, którego świat przedstawiony łączy cechy fantasy i science fiction. Hipernowoczesne czołgi i statki kosmiczne walczą z demonami. Jednym z podstawowych wrogów są kultyści, ale zamiast ogniem i mieczem strzelamy do nich z laserów. Przy czym oczywiście ogień i miecz to też jest dobre rozwiązanie. Świat 40 charakteryzują mrok i ponurość podniesione aż do przesady, będące przynajmniej częściowo parodią, szczególnie w starszych wydawnictwach, jak ten tutaj reprint oryginalnego Rogue Tradera. W tych nowszych troszeczkę przystopowali, ale w sumie nigdy nie przestali tak do końca. Wszystko zaczęło się od Warhammera Fantasy, którego niestety tutaj nie mam, czyli bitewniaka stworzonego przez Games Workshop. Z czasem powstał Warhammer Fantasy in Space, czyli Warhammer 40 000 Rogue Trader. Z czasem uniwersum rozrosło się na gry RPG, karciane, planszowe, w końcu seriale i co najmniej jeden film pełnometrażowy, notabene wyjątkowo kiepski. Wracamy do meritum. Największym problemem przy definiowaniu, czym jest Warhammer, jest rozmiar settingu. Trzeba będzie go troszeczkę uprościć. Warhammer dzieje się w roku 40 tysięcy, czyli w dalekiej przyszłości. Cała historia zaczęła się jednak dużo, dużo wcześniej, czyli 10 tysięcy lat wcześniej, kiedy powstał twór, później nazwany Imperium Ludzkości. Imperium zaczęło się od jednej planety, zwanej Terrą, by z czasem rozrosnąć się na większość galaktyki. Na czele Imperium stał Imperator Ludzkości, który wraz ze stworzonymi przez siebie perfekcyjnymi wojownikami, zwanymi kosmicznymi Marines albo Adeptus Astartes, przewodzonych przez prymarchów, wyruszył na wielką krucjatę. Kosmiczni Marines notabene to chyba najbardziej charakterystyczny element tego uniwersum, z którym każdy, kto się chociażby trochę zainteresował, musiał się zderzyć. Niestety, u szczytu Wielkiej Krucjaty Imperator został zdradzony przez swojego ukochanego syna, Horusa, który pociągnął za sobą połowę jego legionów. Wielka wojna domowa, zwana herezją Horusa, zakończyła się śmiercią głównego wichrzyciela, a jego legiony uciekły. Ale sam imperator został śmiertelnie ranny. Od tamtej chwili siedzi na złotym tronie Terry, nie do końca martwy, ale też nie w pełni żywy.
Imperium przez ten czas zaliczało wzloty i upadki, ale przede wszystkim jednak upadki. Jest atakowane z każdej strony przez siły zarówno zwolenników Horusa, jak i obcych. Ludzie nie są jedyną rasą w galaktyce, a żadna inna nie pała do nas szczególną sympatią. Imperium złożone jest z niezliczonych światów. Każdy jest rządzony w nieco inny sposób i ma własną, nieco odmienną kulturę. Pewne rzeczy są stałe i niezmienne. Każdy świat ma obowiązek płacić podatki i musi wyznawać Boga Imperatora. Podatki zazwyczaj nie są płacone w konkretnej walucie, bo Imperium nie ma jednej typowej waluty, więc w związku z tym płaci się w tym, co dany świat produkuje. Niektóre światy skupiają się na przemyśle i wydobyciu, inne na produkcji żywności, a jeszcze inne produkują ludzi, którzy potem służą w Imperialnej Gwardii, czyli wojsku Imperium Ludzkości. Teoretycznie światy opłacają takie daniny, na jakie je stać. Biedne światy na zadupiu galaktyki płacą mało, albo i wcale nie płacą, a bogate światy płacą dużo. Oczywiście praktyka z teorią się rozjeżdża. Za ogólną administrację galaktyki odpowiadają Adeptus Administratum. To oni zajmują się tym, gdzie podatki są pobierane, na co są wydawane, którędy transportuje się żywność i w sumie za wszystko, co można by określić jako dokumentację i zarządzanie. Niestety administratum nie słynie z niezawodności i szybkości działania. Często zdarza się, że światy dotknięte kataklizmem są karane za niedotrzymanie poziomu daniny i atakowane przez Imperium, ponieważ edykt, który zmieniał ten poziom daniny, utknął gdzieś na drugim końcu galaktyki. Wojska bywają kierowane na fronty, które przesunęły się lata temu, albo na wojny, które dawno zostały przegrane. A jak dawno temu? A pamiętacie, jak mówiłem o ponurości graniczonej z parodią? To czasem mówimy o setkach lat. Wynika to nie tylko z niekompetencji, chociaż w sporej części, ale też z tego, jak w uniwersum 40 rozwiązano problem podróży międzygwiezdnej. Jak wiecie, jakikolwiek lot międzygwiezdny trwa całe lata. W obecnej chwili lot z Ziemi na Marsa, czyli najbliższe ciało niebieskie, trwałby kilka miesięcy. Przy założeniu optymalnego okna na przelot, które dostępne jest, jak się nie mylę, raz na 2-3 lata. Najbliższa gwiazda dla nas to Proxima Centauri, znajdująca się 4 lata świetlne albo nieco ponad parsek od nas. Cytując Wikipedię, to Voyager 1, najszybszy stworzony przez człowieka obiekt, leciałby tam 73 775 lat. W tym samym artykule najniższa wartość, jaka w ogóle jest uznawana za realistyczną, to 20 lat. Historia, która dzieje się w ogromnej części w trakcie lotu przez pustkę, obstawiam, że byłaby średnio interesująca. Kapitanie, na Marsie panuje głód, musimy coś zrobić.
Wylatujemy w najbliższym terminie, szykujcie statek.
Następny optimum jest za 2 lata i 3 miesiące.
To nie, mam wtedy endokrynologa.
Z tego powodu większość światów science fiction ma jakiś format podróży nadświetlnej. Gwiezdne Wojny lecą przez nadprzestrzeń, Star Trek ma prędkość warpową, Duna ma efekt Boltzmanna, a w Warhammerze lecimy na skróty przez piekło. W galaktyce istnieje drugi równoległy wymiar istnienia, zwany Immaterium, Eterem, Empirium albo Warp, czy po polsku Osnową. Nazywa się go też domeną chaosu. Jest to wymiar czystej energii zamieszkiwany przez istoty zwane demonami, a rządzony przez cztery potęgi zwane bogami chaosu. Jest to świat, w którym czas i dystans nie mają znaczenia. Dzięki temu można używać immaterium jako skrótu pozwalającego ominąć ogromne odległości. Podróż taka pozwala na podróże międzygwiezdne w ciągu dni albo tygodni zamiast lat, ale jest niezwykle niebezpieczna. Jak wspominałem, statki lecą skrótem przez piekło. Immaterium to miejsce, gdzie po śmierci udają się dusze niemal wszystkich istot, które takowe posiadają. Gdyby statki wleciały w osnowę bez ochrony, z pewnością zostałyby zniszczone przez demony. Na dodatek Immaterium to chaos, który zniszczyłby umysł każdego człowieka, który chociażby spróbowałby go zrozumieć. Oczywiście Imperium radzi sobie z obydwoma problemami. Statki chronione są przez pole Gellera, które zawsze przekręcam na Gellerta, które otacza statek bąbelkiem rzeczywistości, przez który demony nie są w stanie się przebić. Zaś z nawigacją pomagają nawigatorzy, co nieco zerżnięci z Duny. Ich trzecie oko pozwala im na zobaczenie immaterium i orientowanie się w nim, a także w ograniczonym stopniu na wpływanie na świat nierzeczywisty. Ważne jest też światło astronomikanu, psionicznej latarni morskiej, której źródłem jest święta Terra. To ono ułatwia trafienie w konkretne miejsca, omijając najbardziej niebezpieczne rejony Empirium. Nie jest to niestety precyzyjna nauka, a raczej, by zacytować nieco innego marynarza, zestaw luźnych wskazówek. Loty przez osnowę są niepewne, a czasy przelotu bardzo losowe. Tutaj wracamy do przyczyn, dlaczego Imperium to takie nieprzyjemne do życia miejsce. To, że Imperium to najokrutniejszy reżim, jaki powstał w historii ludzkości, to część świata przedstawionego. Imperium to dystopia, która miażdży ludzi w trybach wewnętrznej maszynerii układu politycznego. Gubernatorzy planetarni to w zasadzie jedyny kontakt, jaki Imperium jako całość ma z większością planet, a co się dzieje na planecie, nikogo nie obchodzi, póki, jak wspominałem, płacone są podatki i czczony imperator. Autorytarna teokracja to po prostu fakt. Oczywiście kolejnym faktem jest, że na różnych planetach ludzie mają bardzo różne standardy życia. Przykładowo bardzo progresywny i bogaty sektor Ultramar, z którego pochodzą sztandarowi niebiescy Space Marines zwani Ultramarines, miał, za leksykanum cytując, średnią życia dochodzącą nawet do 30 paru lat. Trzeba jednak zrozumieć, że prawdopodobnie Imperium to jedyna organizacja, która jest w stanie utrzymać ludzkość jako gatunek inny niż ginący. To ogromna maszyna, która wypluwa miliardy żołnierzy, która chroni tryliony istnień. Kosztem oczywiście tego, że życie jest raczej nieprzyjemne i na ogół dość krótkie.
A przed kim chroni obywatele Imperium? Zagrożenia dzielimy na trzy typy, których nazwy notabene są używane przez dodatki do mojego ulubionego Dark Heresy. Wróg zewnętrzny, wróg wewnętrzny i wróg spoza rzeczywistości. One gdzieś tam stoją, możecie mi uwierzyć. Wrogów spoza rzeczywistości już wspomnieliśmy. Są to demony, tubylcy immaterium służący czterem mrocznym bogom. Demony nie mogą tak po prostu przebywać w świecie rzeczywistym, muszą zostać tutaj przywołane i na ogół również jakoś zakotwiczone, na przykład w umyśle jakiegoś nieszczęśliwego człowieka. Możliwe jest też rozdarcie samej istoty rzeczywistości, co pozwala na wtargnięcie świata niematerialnego do materialnego, co kończy się wtargnięciem demonów do naszego świata, co zwykle nie jest dobre. Zwykle to się kończy eksterminatusem, czyli zniszczeniem całego świata, aby zatrzymać zepsucie w jego zarodku. Najpotężniejsze istoty w osnowie to wspomniani wcześniej czterej mroczni bogowie. Tzeentch, pan zmian, Nurgle, władca chorób, Khorne, bóg krwi i wojny oraz Slaanesh, czyli ta, która pragnie, hermafrodyta przesady. Są też inni, ale ta czwórka jest najważniejsza i odpowiada za większość problemów. Wrogów spoza rzeczywistości na ogół przywołują wrogowie wewnętrzni, czyli wszelkiego rodzaju heretycy, rebelianci i inni, którzy buntują się przeciwko imperium. Oczywistym jest, że w galaktyce typowy człowiek nie jest szczególnie szczęśliwy. Żyje krótko, ciężko pracuje, nie dojada, a to co je to generalnie jest gówno za przeproszeniem. Co sprawia, że łatwo daje się zmanipulować tym, którzy obiecują łatwe i proste życie. W końcu, czy imperator ochronił cię przed głodem, czy uratował twoją rodzinę przed śmiercią? Czy dał ci chociażby odpocząć? Wystarczy jednak, że dołączysz do nas, a trzy ręki Pan z niebios zagwarantuje ci koniec twoich kłopotów. Oczywiście na końcu śpiewak był także sam, patrzył na równy tłumów marsz, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Albo śpiewak zostaje zeżarty przez obcych, albo złożony w ofierze demonom, albo na wiele innych sposobów pożegnał się z tym łez padołem. Imperium o tym wie i ma na to proste remedium.
Burn the heretic! Kill the mutant! Purge the unclean!
W porównaniu do dwóch poprzednich, wrogowie zewnętrzni są prawie nieciekawi. Jak wspominałem, w galaktyce ras obcych jest bez liku, a po wielkiej krucjacie ludzkości nie pozostało wielu przyjaciół. Po prawdzie to nie zostali im żadni przyjaciele, a co najwyżej chwilowi sojusznicy przeciwko większym wrogom. Na pewno nie pomaga, że częścią imperialnego credo jest nienawiść do wszystkiego co obce, albo chociażby minimalnie inne.
Kill the mutant, cleanse the unclean.
Z drugiej strony, jeśli jednak mamy rasę z jednej strony, która to poetycko Murder fucked a chaos god into existence, z drugiej kosmicznych komunistów opartych na kontroli umysłu przez feromony, z trzeciej nieumarłe maszyny o technologii, przy której imperium wygląda jak zapałka przy wulkanie, z czwartej kosmiczny odpowiednik brytyjskich pseudokibiców, z piątej elfy sadomaso, a na dodatek właśnie nadatuje umysł rój, który planuje zeżreć wszystko co organiczne, można założyć, że bezpiecznie jest najpierw strzelać, A potem strzelać jeszcze dwa razy dla pewności. Biorąc to wszystko pod uwagę, to może 16 godzin zmiany w manufaktorum nie wygląda aż tak źle. Jak radzi sobie z tymi problemami Imperium? Oczywiście wojskiem. W tym miejscu czas, myślę, opowiedzieć o sztandarowych chłopcach 40, czyli o kosmicznych Marines. Są to nadludzie, poprzez szereg udoskonaleń chirurgicznych, farmakologicznych i bionicznych przemienieni w idealnych wojowników. Do boju ruszają w pancerzach wspomaganych, które chronią ich przed ciosami wrogów, a uzbrojeni są w niemal wszystko, co najlepsze może zaoferować Imperium. Ich psychika jest kształtowana od dziecka przez indoktrynację, co ma teoretycznie zagwarantować ich wierność Imperium i nieugięcie w boju. Inaczej nazywani są Adeptus Astartes. Nazwą notabene stworzoną rzekomo dlatego, że Games Workshop nie mogło zgłosić Space Marine jako znaku towarowego albo zastrzeżonego, nie jestem pewien. Wracając do uzbrojenia, nie można zapomnieć o najbardziej charakterystycznej ich broni, czyli o karabinie boltowym. Używa on amunicji będącej de facto napędzanymi rakietami granatami, które po trafieniu w cel wybuchają. Space Marines, niezależnie od tego, jak bardzo zajebiści by byli, są ułamkiem siły wojskowej Imperium. Za większość tej siły odpowiada Gwardia Imperialna, czyli regularne wojsko zwane też Astra Militarum. Są to nieprzeliczalne miliardy ludzi powołanych do walki o istnienie gatunku ludzkiego na frontach wszystkich wojen, które w danym momencie się toczą. Gwardziści zwykle są marnie uzbrojeni, za to nadrabiają to liczbą. I artylerią, i czołgami, i lotnictwem. O ile akurat Adeptus Administratum nie spierdzieliło roboty i nie walczy z kosmiczną szarańczą znalezionym kijem. Spierdzielić robotę zdarza im się regularnie, stąd wziął się popularny mem, że gwardzista na froncie średnio żyje tylko 15 godzin. Jeżeli przeżył więcej, to jest pora na awans na stanowisko oficerskie. Mem oczywiście jest średnio prawdziwy, ale jest tak rozpowszechniony, że nie mogłem o nim wspomnieć. Najróżniejszych adeptusów jest w Imperium naprawdę sporo. Nie powinno to dziwić, Imperium to państwo, a państwo składa się z biurokracji i służb, które ogólnie nazywamy Adeptus Terra. Poszczególne służby pełnią konkretne role, jak Adeptus Arbites, czyli imperialna policja albo raczej ABW, Adeptus Astra Telepathica, łowiąca psioników, no i bardzo, bardzo wiele innych. O wszystkich nie dam rady opowiedzieć, bo jest ich zwyczajnie za dużo. Na pewno wypada wspomnieć o kilku, w tym przede wszystkim o Adeptus Mechanicus, czyli drugiej głowie imperialnego orła. Mechanicum to organizacja praktycznie niezależna i formalnie nie podlega pod Adeptus Terra. Wyznają co prawda imperatora, ale jako wcielenie Omnisjasza, czyli boga maszyny. Maszyny to generalnie ich credo, a dokładniej kult maszyny, tak go nazywają. Trzymając się dalej przesady charakterystyczne dla tego settingu, zamienili oni rutynowe czynności obsługowe w modły, oleje i smary w święte smarowidła. Wierzą oni, że każda maszyna ma swojego ducha, który wymaga całej tej mistycznej otoczki i dziwnych rzeczy, inaczej po prostu się obrazi. A jako programista z zawodu mogę powiedzieć, że prawdopodobnie mają rację. Ponieważ uważają, że ciało jest słabe, zastępują jego fragmenty wszczepami. Im bardziej zaawansowany mechanikus, tym mniej w nim ludzkiego ciała.
From the moment I understood the weakness of my flesh, it disgusted me.
Innym ważnym adeptus są Adeptus Ministorum, zwani też Eklezjarchatem. Są oni przedstawicielami oficjalnego kultu imperialnego, odpowiedzialni za propagowanie i egzekwowanie kultu imperialnego Credo. Sam kult nie jest jednolity i jest dopasowany do wierzeń lokalnych, co notabene w typowym duchu 40 powoduje konflikty, bo to, co na jednej planecie jest święte, na drugiej jest już heretyckie. Kapłani przy tym często są panami życia i śmierci, gdyż jedno oskarżenie o herezji wystarczy, by posłać kogoś na stos. Jako ciekawostkę to eklezjarchat nie może mieć własnego wojska, a konkretnie zbrojnych mężów albo mężów pod bronią. Jak widać, twórca tego prawa nie czytał Tolkiena i dał się zrobić całkiem jak czarnoksiężnik z Angmaru, bo eklezjarchat ma siostry bitwy, czyli bojowe zakonnice, Adepta Sororitas. Jest to w ogromnym uproszczeniu odpowiednik Space Marine dla kobiet, z tym, że zamiast wszczepów mają swoją wiarę w imperatora. Przy czym przynajmniej niektóre też mogą być nawszczepiane, ale nie jest to aż tak oczywiste. Walczą one bronią boltową, tak samo jak Space Marines, ale najbardziej kojarzone są, a przynajmniej mi najbardziej się kojarzą, z wszelkiego rodzaju miotaczami płomieni. Mówiąc o wierze i religii, nie wolno mi pominąć inkwizycji. Inkwizycja to państwo wewnątrz państwa, złożona z wyjątkowych ludzi, którzy mają za zadanie chronić imperium przed wszelkimi wewnętrznymi i zewnętrznymi zagrożeniami. Mają prawo obejść każdą procedurę i wydać rozkazy każdemu człowiekowi w imperium, od najmarniejszego żebraka po gubernatora planetarnego. Inkwizytorzy mianowani są przez innych inkwizytorów i tylko inni inkwizytorzy mogą sądzić i karać tych, którzy zrobiliby więcej szkody niż pożytku. Inkwizytorzy dzielą się na ordo, które zajmują się konkretnymi problemami trapiącymi imperium. Ordo Hereticus walczy z kultami i buntownikami, Ordo Malleus z demonami, a Ordo Xenos cóż, z Xenos. Sami inkwizytorzy mają różne poglądy, jak należy prowadzić walkę. Purytanie trzymają się sztywno litery prawa imperialnego. Natomiast radykałowie są gotowi zwalczać ogień ogniem, aby tylko uratować jak najwięcej istnień ludzkich. Albo chociaż imperium jako całość. Prowadzi to do konfliktów, cichych wojen, zabójstw i wielu innych problemów. Zazwyczaj inkwizytorzy działają w tle, prowadząc śledztwa, a większość imperium nigdy nie zobaczy na żywo prawdziwego inkwizytora. Służą im akolici, czyli głównie bohaterowie mojego ukochanego Dark Heresy. Akolici teoretycznie mają takie prawa, jakich udzieli im inkwizytor, a w praktyce są raczej przydatnymi narzędziami, które są używane i odrzucane, kiedy inkwizytor sobie tego zażyczy. Film robi się już trochę przydługi, a z całą pewnością nawet nie ruszyliśmy całego tematu, jakim jest 40. Jeżeli Was to zainteresowało, to zapraszam do wielu innych naszych filmów, gdzie zwykle przemyciłem przynajmniej co nieco historii świata, albo przynajmniej fragmentu świata przedstawionego w danym tomie. A oprócz naszych filmów, to gdzie możecie szukać dalej? Pierwsza rzecz, książki.
Zgodnie z szybkim szukaniem to na rok 2017 było 520 książek, audiobooków, e-booków, opowiadań i innych źródeł tego typu. Jeżeli chcecie, no to miłego czytania, gwarantuję, przynajmniej części nie da się już kupić. A jak wspominałem na początku o takim małym buncie niejakiego Horusa, to są 63 książki. Niestety przeczytałem ułamek ułamka tych tomów, więc nie potrafię jasno powiedzieć, gdzie zacząć.
Na szczęście z pomocą przychodzi Copernicus Corporation, który na swojej stronie opublikował taką oto grafikę. Znajduje się tutaj legenda, która informuje nas o tym, jak bardzo powiązane są ze sobą wątki fabularne różnych tomów oraz schemat, w jaki sposób je czytać.
Drugim źródłem bardzo dobrym są oczywiście RPG. Obecnie dostępne są Wrath and Glory oraz Imperium Maledictum, z których obydwa polecam, przy czym mi osobiście lepiej pasuje jednak Imperium Maledictum. Obydwa dostępne są w tej chwili po polsku nakładem wydawnictwa Copernicus. Z racji tego, że są to raczej nowości, to za wiele lore tam nie ma, ale na początek do gry powinno wam wystarczyć. Z innych źródeł po polsku dostępne jest też Dark Heresy, druga edycja, którą naprawdę nie trudno skompletować, bo tam jest dosłownie chyba 5 podręczników. W każdym razie, nieważne jak małych jest, spieszcie się, dopóki jeszcze jest dostępna, bo raczej do druków nie będzie. A jeżeli nie macie problemu z językiem Szekspira, to swego czasu Fantasy Flight Games wydało oprócz Dark Heresy cały szereg innych systemów, gdzie możecie grać gwardzistami, kultystami, enturażem wolnego kupca albo kosmicznymi Marines. Ich dostępność w papierze jest różna. Ceny to oczywiście odwzorowują, jest drogo albo bardzo drogo. Możecie też je kupić w wersji elektronicznej Drive-Thru RPG, ale tam są po prostu drogie. To jest cena mniej więcej normalnego podręcznika za PDF-a. Trzecim źródłem kodeksy do bitewniaka. Współczesne mają lora tyle, co kot napłakał, no ale warto o tym wspomnieć, zwłaszcza tam zwykle lore jest właśnie pchany do przodu. Z dostępnością ponownie jest różnie, kwadratowo i podłużnie, no te zasady w nich zawarte błyskawicznie stają się przestarzałe i wymagają wspierania się FAQ albo aplikacją. Ale ponieważ nam nie chodzi o zasadę, tylko o lora, może być. Czwarte źródło Warhammer TV. Jest to platforma streamingowa należąca do Games Workshop, gdzie możemy oglądać seriale dziejące się w światach tego wydawnictwa, czyli również 40K. Mamy też serię Lore Masters, która będzie chyba najlepszym źródłem, jeżeli chcecie posłuchać. O ile lubicie słuchać. Skoro tu jesteście, to chyba tak. Jeżeli chodzi o mnie, to wszystko, co mam dla was na dzisiaj. Zapraszam na więcej w najbliższej przyszłości. Cześć!